Łaska wam i pokój od Boga Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Słowo, które Kościół wyznaczył do rozważania w dzisiejszą niedzielę, to jest słowo wyjęte z Ewangelii Jana z rozdziału 11. Najważniejszy rozdział w całej Ewangelii Jana. Od wiersza pierwszego znajdujemy historię wskrzeszenia Łazarza. Ewangelia Jana, 11 rozdział, strona 1152. 1152. Posłuchajmy wybranych wierszy. A zachorował niejaki Łazarz z Betanii, miasteczka Marii i Marty, jej siostry. Posłały więc siostry do Jezusa, mówiąc: Panie, oto choruje ten, którego miłujesz. A Jezus miłował Martę i jej siostrę i Łazarza. A gdy usłyszał, że choruje, został jeszcze 2 dni na miejscu, gdzie przebywał. Później przyszedł Jezus i znalazł go już od 4 dni w grobie. A Betania była blisko Jerozolimy, około 15 stadiów. I przyszło wielu Żydów do Marty i Marii, aby je pocieszyć po stracie brata. Gdy więc Marta usłyszała, że Jezus idzie, wybiegła na jego spotkanie, ale Maria siedziała w domu. Rzekła więc Marta do Jezusa: Panie, gdybyś tu był, nie byłby umarł brat mój. Rzekł jej Jezus: zmartwychwstanie brat twój. Odpowiedziała mu Marta: wiem, że zmartwychwstanie przy zmartwychwstaniu w dniu ostatecznym. Rzekł jej Jezus: ja jestem zmartwychwstanie i życie. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. Jezus wtedy widząc ją płaczącą i płaczących Żydów, którzy z nią przyszli, rozrzewnił się w duchu i wzruszył się. I rzekł: gdzie go położyliście? Rzekli do niego: Panie, pójdź i zobacz. I zapłakał Jezus. Rzekli więc Żydzi: patrz, jak go miłował. Jezus znowu rozrzewnił się w sobie, poszedł do grobu. Była tam pieczara, u której wejścia leżał kamień. Rzekł Jezus: usuńcie ten kamień. Rzekła mu Marta, siostra umarłego: Panie, już cuchnie, bo już jest 4. dzień w grobie. Rzekł jej Jezus: czyż ci nie powiedziałem, że jeśli uwierzysz, oglądać będziesz chwałę Bożą? Usunęli więc kamień, gdzie leżał umarły.
A Jezus zawołał donośnym głosem: Łazarzu, wyjdź! I wyszedł umarły, mając nogi i ręce powiązane opaską, a twarz jego była owinięta chustą. Rzekł do nich Jezus: rozwiążcie go i pozwólcie mu odejść. Panie nasz Boże Wszechmogący, dzięki za tą historię. Jest ona bliska każdemu z nas, bo każdy z nas zmierzył się albo zmierzy ze śmiercią albo swoich bliskich, ukochanych, albo z własną śmiercią. Teraz stajemy przed Tobą i przed Twoim Słowem i pytamy się Ciebie, Panie, co chcesz nam powiedzieć? Co uświadomić? Czego nauczyć? Poślij, Panie, swego Ducha Świętego, abyśmy przez Jego moc i Jego obecność mogli rozważyć to Słowo i iść z Nim przez życie. Amen. Drogie siostry i bracia, gdybyśmy zebrali 4 Ewangelie i spróbowali złożyć je w jedną całość, zobaczylibyśmy, jak wiele miejsc odwiedził Pan Jezus, jak długą drogę musiał przejść, ile odwiedził miast, miasteczek, wiosek, ile bardzo trudnych rozmów przeprowadził, szczególnie z nauczycielami prawa mojżeszowego. Ilu ludziom pomógł, ilu ludzi spotkał, a przecież to zaledwie 3 lata Jego służby. To naprawdę niewiele na to, czego Pan Bóg w Jezusie Chrystusie dokonał. To naprawdę niewiele, gdybyśmy mieli zliczyć wszystkie miejsca, wszystkie osoby, nie mając współczesnych środków transportu. Była to naprawdę intensywna służba. Ostatecznie jednak w każdej Ewangelii Pan Jezus kończy dokładnie w tym samym miejscu. Kończy w ten sam sposób. Opuszczony, zdradzony, samotny, umiera na krzyżu. Oczywiście znamy tego powody, każdy z nas jest w stanie nam powiedzieć, dlaczego Pan Jezus umarł na krzyżu. Natomiast myślę, że powstaje inne pytanie. Skoro w każdej Ewangelii Pan Jezus skończył tak samo, to po co te 3 lata służby? Po co te wszystkie miejsca, te wszystkie osoby, te wszystkie relacje, te wszystkie uzdrowienia, skoro i tak wszyscy go zostawili, i tak skończył sam.
Pomyślmy nad tym przez chwilę. Jak wiele byśmy stracili. Jak mało byśmy dzisiaj wiedzieli, gdyby nie te 3 lata Jego służby, gdyby nie Jego słowa zapisane, historie zapisane tutaj, gdyby nie to, co zrobił, czego dokonał, w jaki sposób tego dokonał. Jak wiele byśmy stracili. Każda z tych historii, każda rozmowa Pana Jezusa, każde Jego słowo to skarbnica wiedzy o Panu Bogu, o tym, jaki jest Bóg, który jest w niebie. To wszystko, co Pan Jezus dokonał, dokonał właśnie dlatego, żeby ciebie i mnie nauczyć, pokazać, przekonać, jaki naprawdę jest Pan Bóg. I czytając Ewangelię, właśnie to odczytujemy. Bo poznając Jezusa, poznajemy samego Boga. Nie ma rozdzielenia między nimi. Nie ma czegoś takiego, że inny jest Pan Jezus, inny jest Pan Bóg, Ojciec, który jest w niebie. Oni są jedno w tym, co robią, w tym, co mówią, w tym, czego dokonują. Są całkowicie jedno. I dzięki ziemskiej służbie Pana Jezusa dowiadujemy się, możemy dowiedzieć się, jaki jest Bóg, co myśli, co czuje, jakie ma emocje, jakie emocje mu towarzyszą w różnych sytuacjach, jakie jest jego nastawienie. To jest niesamowita skarbnica wiedzy. Patrząc przed siebie, czy rozglądając się wokół siebie, nikt z nas by się tego nie dowiedział. Dowiadujemy się tego właśnie w Panu Jezusie. I w Ewangelii Jana znajdziemy całe mnóstwo treści mówiących o Panu Bogu, o Bogu Ojcu, w Jezusie Chrystusie. Szczególnie już w samym rozdziale 11, który zawiera w połowie historię wskrzeszenia Łazarza, którą i tak przeczytaliśmy tylko pobieżnie niektóre wiersze, bo jest bardzo długi tekst, mający 44 wiersze. Już sam ten fragment o wskrzeszeniu Łazarza jest studnią nieograniczonej wiedzy o Panu Bogu, o Jego myślach, o Jego emocjach, o Jego nastawieniu. Kiedy patrzymy do tego fragmentu, możemy zadać sobie parę pytań. Dlaczego Pan Jezus płacze? Po co wskrzesza Łazarza z martwych? Czy źle by mu było u Ojca w niebie? Na pewno nie. Dlaczego czyni to na oczach faryzeuszy, wiedząc, że to doprowadzi do ich decyzji o ukrzyżowaniu Pana Jezusa, o zabiciu Go? Po co się tak narażał? I po co zawiązuje przyjaźnie z niektórymi, mówiąc językiem współczesnym, po co się angażuje emocjonalnie, skoro wie, że i tak będzie musiał odejść?
Tak z nimi nie zostanie. Rzeczywiście czytamy, że Łazarz i jego siostry Maria i Marta zajmowały szczególne miejsce w życiu Pana Jezusa. Nawet Jan zapisuje, że są to przyjaciele Syna Bożego. Pan Jezus lubił z nimi przebywać, lubił ich odwiedzać, lubił z nimi spędzać czas. Dla niego Łazarz, Maria i Marta byli kimś bardzo ważnym. Dla nas zresztą jest to też dowód na to, że taka relacja z Panem Bogiem jest możliwa. Że Pan Bóg chce takiej relacji. To jest ważne świadectwo. I wcale nie trzeba do tego być jakoś wyjątkowo uduchowiony czy uzdolniony. Absolutnie nie. Wystarczy, tak jak Marta i Maria, otworzyć przed Panem Jezusem swoje życie i serce. I okazuje się, że naprawdę tyle wystarczy. Nie trzeba nic więcej. Nie trzeba wiedzy, doświadczenia, czegoś jeszcze. Tylko całkiem otworzyć swoje życie przed Panem Jezusem. Czy dlatego Jezus płacze, że umarł jego przyjaciel? Być może tak. Chociaż dziwne to, skoro Pan Jezus wie, że za kilka minut Łazarz znowu będzie żył. To dlaczego płacze? Wystarczy tylko, żeby zawołał. W tym świetle jego płacz jest dość mocno nieuzasadniony. A może chodzi o coś więcej? Przypominam sobie pierwszą księgę Mojżeszową, sam początek, kiedy wydarzyło się coś, co rzeczywiście wstrząsnęło Panem Bogiem. I tak jest to opisane. Gdy pierwsi ludzie uwierzyli w siebie, na tyle uwierzyli w siebie, że odwrócili się od Pana Boga i poszli swoją własną drogą. Przestali Go słuchać i przestali Go szukać. Chcieli żyć po swojemu. I w 6 rozdziale pierwszej Księgi Mojżeszowej czytamy, że Bóg był tak zrozpaczony, było to dla niego tak wstrząsające doświadczenie, utrata tej relacji z tymi kochanymi ludźmi Jego, że żałował, że uczynił człowieka i bolał nad tym w sercu swoim, czytamy. I źródłem tego żalu było pojawienie się śmierci. Było pojawienie się tego, że człowiek z tą śmiercią musi się zmagać. Znaczy, że musi żegnać tych, których kocha. I prędzej czy później sam też stoi przed końcem swojego życia. Dla Pana Boga jest to wstrząsające, bo nie tak miało być. Jasne, my tam czasem czytamy na tych grobach, Bóg tak chciał i tak dalej.
Ale tak naprawdę to nie tak miało być. Bóg chciał zupełnie inaczej. Zupełnie inaczej. W naszej historii dostrzegamy Pana Boga, który płacze z powodu śmierci człowieka. Mimo tego, że ma na to rozwiązanie, ma na to lekarstwo. Mimo tego tak go to porusza. I tak go to osobiście dotyka. Czyli widzimy, że Pan Jezus tutaj nie ośmiesza śmierci. Nie mówi wszystkim, a nie martwcie się, zaraz się coś wydarzy. Ale On to przeżywa. Osobiście. Śmierć człowieka jest jego osobistym wydarzeniem. Gdyby nie była, to by nic z tym nie zrobił. Ale że mu tak zależy i tak kocha, dlatego przygotował rozwiązanie. Czyli nie lekceważy śmierci. Z wielką troską i powagą próbuje Marii i Marcie coś pokazać. Coś im uświadomić. Ale nie tylko im, ale też i wszystkim zebranym. I każdemu i każdej z nas. Zobacz, dzisiaj minęło 2000 lat od tego wydarzenia. Można by było powiedzieć, że świat jest dzisiaj zupełnie gdzie indziej. Mamy zupełnie inne środki, możliwości w zasięgu naszym. Mamy technologie takie czy inne. A mimo tego wobec śmierci jesteśmy dokładnie w tym samym miejscu, w którym byli ci ludzie 2000 lat temu. I 3, i 4. Dokładnie w tym samym miejscu. Nic w tym względzie się nie zmieniło. Gdyby nawet była jakaś nadzieja, tak? Gdyby ktoś nam obiecał, może jakaś firma farmaceutyczna, słuchajcie, mamy projekt za rok o tej porze albo za 5 lat nawet będziemy mieli lekarstwo na nieśmiertelność. Gdyby chociaż była taka nadzieja, no moglibyśmy powiedzieć, no Panie Boże, zaryzykuję. Może dożyję tego roku czy 5 lat, spróbuję. A tu nic. Kompletnie nic. Nawet nie ma szansy, nawet nadziei na to, że coś takiego się wydarzy. Wobec tej sytuacji jesteśmy dokładnie tak samo bezradni. I gwarantuję, że za rok i za 5 i za 10 będziemy dokładnie w tym samym miejscu. Bo tak mówi Boże Słowo. Może dlatego Jezus płacze. Dlatego, że człowiek jest sam w sobie wobec tej prawdy zupełnie bezradny i nic nie może z tym zrobić. Ale też może dlatego tam przyszedł, aby coś powiedzieć, aby dać rozwiązanie. Popatrz, mimo tego tak wielu rezygnuje.
aby otworzyć swoje życie i serce przed Panem Jezusem. Tak wielu rezygnuje. Tak wielu, mimo tego, że nie ma nadziei w tym świecie, nie ma nawet szansy, nie ma nikogo, kto by nam powiedział, że gdzieś, kiedyś, mimo tego ludzie wolą być z tym sami i nic z tym nie zrobić. Dlaczego? Bo świadomość śmierci, która kiedyś nastąpi, jest mniejsza od pragnienia trzymania swojego życia w swoim ręku. Dzisiaj. Od pragnienia tego, żeby dzisiaj było po mojemu, tak jak ja chcę. Jeśli dzisiaj będę żyć tak jak ja chcę, no to może śmierć nie przyjdzie, albo dotknie kogoś innego, albo będę miał mnóstwo czasu na tym, żeby się o tym pomyśleć i nad tym zastanowić. Ale tu i teraz wygrywam, bo to ja rządzę i żyję tak, jak ja chcę. Łatwiej zaryzykować wieczność w piekle, niż oddać stery swojemu Stwórcy. I to dotyczy nas wszystkich. Generalnie ludzi żyjących w dzisiejszych czasach. Łatwiej człowiekowi jest zaryzykować, niż oddać stery swojemu Stwórcy. Może też i dlatego Pan Jezus płacze, że tak łatwo nam rezygnować. Tak łatwo jest nam mieć nadzieję, że kiedyś pojawi się nadzieja, że ktoś z tym coś zrobi. A może do głosu dochodzi perspektywa Jerozolimy w życiu Pana Jezusa, bo przecież za parę dni Pan Jezus sam tej śmierci doświadczy. Raczej nie, gdyż w drodze na Golgotę Jezus zawoła: nie płaczcie nade mną, ale płaczcie nad sobą i nad waszymi dziećmi. Jak będziecie płakać nad sobą i nad swoimi dziećmi, to może z innej perspektywy przyjmiecie to, co zrobiłem, to, z czym przyszedłem. Jaki jest tego wniosek? Dla Ewangelii Jana społeczność Kościoła, czyli ludu Bożego, bo Jan pisze do wierzących, to jest społeczność ludzi, którzy mogą znajdować się w grobie. Kiedyś już chyba użyłem takiego przykładu dla utrwalenia. Możemy powiedzieć, że dla Jana my jesteśmy Łazarzami. Każdy z nas jest Łazarzem. Pytanie, którym? Tym Łazarzem, który jest jeszcze w grobie, który nie usłyszał jeszcze głos Pana Jezusa. Chodź, wyjdź z tego miejsca, gdzie jesteś.
A może jesteśmy Łazarzami w tej historii, którzy słyszą, widzą Pana Jezusa wokół siebie, ale ich to nie przekonuje. Później czytamy, że było wielu takich, co wątpili. Chociaż zobaczyli tego Łazarza żywego, ale i tak wątpili. A może będziemy takimi Łazarzami, którzy usłyszeli już głos i wyszli z grobów swojego serca, swojej wiary, bo to chodzi o duchowość, o wiarę, o zaufanie Panu Bogu. Musisz wiedzieć dzisiaj, jakim jesteś Łazarzem, bo jesteś nim na pewno. Dobrze jest się zastanowić, jakim jesteś Łazarzem. Bo jeśli nie masz tej nadziei, jeśli szukasz jej gdzie indziej, to zostaniesz w tym grobie. Mimo tego, że możesz mieć nawet w miarę udane życie, to w tym grobie pozostaniesz i nigdy Boga oglądać nie będziesz. A może słyszysz, może wiesz, że Pan Jezus woła ciebie, ale nie umiesz się zdecydować. Do końca cię to nie przekonuje, szukasz. Obyś się nie spóźnił. Dzisiaj jest czas, kiedy Pan Jezus woła. Łazarzu, wyjdź i żyj dla mnie. A może jesteś Łazarzem, który ufa, który trwa już w społeczności z Bogiem, który został z martwych wzbudzony, bo twoje zmartwychwstanie musi się dokonać za twojego życia, żebyś go doświadczył później u progu, u końca swojego życia. Zmartwychwstanie musi dokonać się w tobie wcześniej, aby śmierć fizyczna nie zraniła ciebie i nie oddzieliła ciebie na zawsze od Pana Boga. To ważny temat, znany, wielokrotnie powtarzany, ale dobrze się znowu na chwilę przy nim zatrzymać. Siostro i bracie, Kościół wybrał na dzień dzisiejszy rozważanie zawierające pełną paletę warstw, treści i długo by można było mówić o tym tekście. Jest niesamowity. Zachęcam, przeczytaj 11 rozdział dzisiaj Ewangelii Jana. Spojrzenie Jana i jego przesłanie jest aktualne na dzień dzisiejszy, dla nas wszystkich. I choć czas pozwala nam jedynie wspomnieć jeden tylko wątek, nakreślmy go wyraźnie. Każdy z nas może sam o sobie powiedzieć, jestem Łazarzem. I każdy z nas na podstawie tego słowa może powiedzieć, jestem Łazarzem, którego miłuje Pan Jezus, którego kocha Pan Jezus, którego chce dotknąć, przemienić, wypełnić życiem, niezależnie od tego, w jakiej kondycji życiowej jesteś. Dzisiaj Pan Jezus chce przyjść do ciebie i zawołać, chodź, wstań, wyjdź, żyj.
Dzisiaj zatem każdy z nas może powiedzieć o sobie: Panie, choruje ten, którego Ty miłujesz. Bo ja choruję, Ty chorujesz, każdy z nas. Wszyscy w jakiś sposób chorujemy. I potrzebujemy takiej modlitwy. Panie, choruje ten, którego miłujesz, przyjdź do mnie i uzdrów mnie. Bo bez Ciebie nic nie zrobię. Niczego nie dokonam. Bez Ciebie nic nie mam. Wierzę, że tylko Ty jesteś zmartwychwstaniem i życiem. Nie chcę umierać w ciemności. Nie chcę czekać na jakieś złudne nadzieje tego świata, że coś się wydarzy. I nie chcę przebywać w moim własnym grobie, ale chcę żyć. Chcę być po Twojej stronie, tam gdzie Ty. Jeśli chcesz, możesz tak się dzisiaj modlić. Kiedy Pan Jezus będzie zapraszać do stołu Pańskiego. A zaprasza po to, żebyśmy żyli, żebyśmy mieli nadzieję i z tą nadzieją szli przez życie. Amen.
Dzięki za odwiedziny. Zasubskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z nowymi materiałami.